Jesień jest najlepszym okresem do wpuszczania ryb i do zarybiania w Polsce. I w tym filmiku powiemy dlaczego. Ten okres daje rybom optymalne warunki do adaptacji i zwiększa ich szanse na przetrwanie zimy, co ma szczególne znaczenie w zmiennym klimacie Polski. Więc teraz będzie kilka punkcików, które omówimy i, i się dowiecie, dlaczego jesień jest najlepszym okresem do wpuszczania ryb, dlaczego ja często właśnie jesienią ryby wpuszczam i dlaczego jesienią ryby sprzedajemy, a nie wiosną. Pierwszy punkt. Optymalne warunki temperaturowe. Jesienią temperatura wody stopniowo się obniża, co pomaga rybom w aklimatyzacji. Latem woda może być zbyt ciepła, co zwiększa ryzyko stresu cieplnego, a wiosną wahania temperatury mogą być zbyt gwałtowne. Dlatego te ryby wiosną najczęściej chorują. Niższa temperatura wody w okresie jesiennym zmniejsza aktywność ryb i obniża ich metabolizm. To oznacza, że ryby potrzebują mniej pożywienia, co ułatwia ich adaptację i przygotowanie do nadchodzącej zimy. Dalej, numer dwa. Mniejsze ryzyko stresu i chorób. W cieplejszych miesiącach, szczególnie latem, ryby są bardziej narażone na stres cieplny, co osłabia ich system odpornościowy i czyni je bardziej podatnymi na infekcje i pasożyty. Jesienią ryzyko infekcji bakteryjnych i pasożytniczych jest niższe, ponieważ rozwój wielu patogenów zwalnia w chłodniejszych temperaturach. Wprowadzenie nowych ryb do zbiornika jesienią ogranicza również ryzyko przenoszenia chorób, które mogą być bardziej aktywne w cieplejszych porach roku. Nowe ryby mają czas na bezpieczną adaptację bez nadmiernego stresu związanego z walką z infekcjami. Przygotowywanie do zimy. Jesienny okres daje nowo wpuszczonym rybom czas na aklimatyzację przed nadejściem zimy. W tym czasie mogą one spokojnie przyzwyczaić się do nowego środowiska, zbudować zapasy energetyczne i wzmocnić organizm przed zimowaniem. W Polsce zimy mogą być surowe, a zarybienie wiosną lub latem może nie dać rybom wystarczająco dużo czasu na przygotowanie się do zimowych warunków, co może prowadzić do ich osłabienia lub śmierci. Lepsza jakość wody jesienią. Jesienią jakość wody w zbiornikach często ulega poprawie, ponieważ niższe temperatury ograniczają wzrost glonów, a woda jest bardziej natleniona. Niższa temperatura wpływa też na rozkład materii organicznej, zmniejszając obciążenie biologiczne wody. Jesienią woda jest bardziej stabilna chemicznie, co sprawia, że jest bezpieczniejsza i mniej stresująca dla ryb w porównaniu do okresu letniego, kiedy może dochodzić do wahań P H i, i spadku poziomu tlenu w wodzie. Reasumując ten punkt, no to sytuacja wygląda tak, że jesienią jest więcej tlenu w wodzie, ponieważ temperatura jest niższa. No i jesienią na przykład te glony tak szybko nie kwitną, nie zabierają tlenu. Jesienią dopiero to wszystko zaczyna powoli, powoli gnić, a najbardziej to gnije i najwięcej toksycznych substancji tworzy się na wiosnę, więc no jesienią ta ryba ma czas na przystosowanie się. E, dalej, tutaj może widzicie, na moim stawie zbiorniku była sypana e, kreda, czyli węglan wapnia, który bardzo świetnie neutralizuje toksyny, azot, amoniak, natlenia wodę oraz spadające liście. Jak się dobrze przyjrzymy, no to, no to widać pełno e, różnych liści, które dopiero teraz będą zaczynać gnić, a najbardziej szkodliwe będą na wiosnę. Kreda bardzo fajnie to neutralizuje. U nas na sklep rafish kropka p l można zakupić kredę stawową i jesteśmy jedynym producentem i sprzedawcą w Polsce prawdziwej, oryginalnej kredy stawowej.
Co ważne, nie kupować kredy na Allegro, bo tam jest cała masa podróbek z kredą tam granulowaną włącznie, która jest tlenkiem wapnia oraz z jakimiś tam kruszonymi skałami czy białym piachem. Więc odradzamy Allegro. Dostępność pokarmu naturalnego. W okresie jesiennym w stawach i naturalnych zbiornikach jest zazwyczaj dużo naturalnego pokarmu, takiego jak larwy owadów, skorupiaki czy drobne organizmy wodne, co jest korzystne dla nowych ryb. Dzięki temu mogą one szybko zdobyć zapasy energetyczne na zimę. Zarybianie jesienią pozwala rybom wykorzystać te zasoby w sposób naturalny, bez konieczności intensywnego dokarmiania, które mogłoby pogorszyć jakość wody w zimowych miesiącach. Unikanie okresu tarła i minimalizacja stresu dla stałych mieszkańców zbiornika. Wiosna i lato to okresy, kiedy wiele gatunków ryb przechodzi tarło. Wpuszczanie nowych ryb w tym okresie może zakłócać naturalne zachowania rozrodcze stałych mieszkańców zbiornika, prowadząc do stresu i zwiększając ryzyko agresji między rybami. Zarybianie jesienią po zakończeniu, po zakończonym tarle pozwala, pozwala uniknąć konfliktów i daje nowym rybom szansę na spokojne zapoznanie się z nowym środowiskiem. Łagodniejszy start przed wiosennym okresem wzrostu. Jesienne zarybianie daje rybom czas na adaptację w spokojniejszych warunkach, zanim wiosną nastąpi intensywny wzrost organizmów w wodzie i zmiany w jakości wody. Dzięki temu ryby mogą wchodzić w okres wiosennego wzrostu w lepszej kondycji, co zwiększa ich szanse na zdrowy rozwój. Podsumowanie. Wpuszczanie ryb do zbiornika jesienią stwarza idealne warunki adaptacyjne, stabilną temperaturę, mniejsze ryzyko chorób, lepszą jakość wody i czas na przygotowanie się do zimy. Jest to zatem bezpieczniejszy i bardziej naturalny sposób na zarybienia, który daje rybom szansę na zdrową aklimatyzację i zwiększa ich szanse na przeżycia. Dlatego często właśnie jesienią mamy otwarte punkty sprzedaży ryb, jeżeli chodzi o narybek. Dlatego właśnie wiele osób jesienią kupuje, sprzedaje ryby. Dlatego właśnie według mnie najlepszym, najlepszymi miesiącami na wpuszczanie nowych ryb jest październik, listopad, grudzień. Wcześniej bym powiedział, że był to wrzesień, październik, listopad, ale teraz wszystko ten miesiąc do przodu się przewinęło, bo z tego, co tak zauważyłem w ciągu ostatnich lat, mamy późniejsze zimy. Zima tak naprawdę dopiero zaczyna się u nas w Polsce teraz w styczniu, bo dopiero w styczniu zazwyczaj jest lód i trwa tak do marca, czasami nawet do kwietnia, bo to jeszcze często pod koniec marca, początek kwietnia są lody, przymrozki, lód się pojawia, śnieg. Więc teraz to tak o miesiąc wszystko do przodu poszło. Mamy obecnie najlepszy okres do zarybiania zbiorników i do wpuszczenia nowych ryb. One się mają najłatwiej zaklimatyzować i według mnie o wiele lepiej jesienią wpuszczać ryby niż wiosną, bo wiosną jest cała masa chorób, plag. Jest okres tarła, gdzie te ryby wariują. Jest okres wahań temperatury, że raz jest minus dziesięć, raz dziesięć na plusie. E, więc też to wszystko gnije po całej tej jesieni, cała ta materia organiczna e, potrafi gnić. To też czasami ryby po zimie są bardzo mocno wymęczone przez lód, przez różne brak, przez brak tlenu, gdy lód jest przez dłuższy okres czasu na na naszym stawie, na naszym oczku i takie ryby łatwiej ulegają zdychaniu przyszłym. W tym filmiku to tyle. Dziękuję wszystkim za obejrzenie. Jeżeli ktoś chce kupić żywe ryby do stawu lub do oczka wodnego, no to jest taka, jest taka sposobność. Mianowicie na sklep rafish kropka p l, tu wam pewnie gdzieś się link wyświetla, bo jakieś screeny się wyświetlają. Można zamówić ryby z dostawą do domu, normalnie kurierem. Płatność jest obojętnie jaka, kto jak chce. Można płacić przelewem, można płacić przy pobraniu. Wysyłamy normalnie żywe ryby w całą Polskę i dojeżdżają one żywe do was wszystkich. Poza rybami w naszej ofercie są małże, rakicznice, ślimaki, raki, e, sieci do ciągania, do przeciągania stawów, sieci ochronne na stawy, na oczka wodne, różne suplementy dla ryb, leki dla ryb, kreda, wapno i inne produkty. Zapraszam.